Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wagi w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość oraz wyciągnę kartę radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam e, również moje inne czytania miesięczne dla znaku zodiaku na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość e, oraz na poszczególne sfery życia. Czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które zaczną się już ukazywać od niedzieli. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytanie są, czytania są dla Was. Ja już nie przedłużając, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I moi kochani, moje kochane wagi, będziemy jak zawsze działać sobie chronologicznie, czyli sprawdzając na początku przeszłość, później teraźniejszość, a na dalszym etapie najbliższą przyszłość, podsumowując to wszystko kartą radą. Ok, i już moje drogie wagi. <clears throat> Zaczynamy przeszłością, a tutaj mamy dwójkę kielichów, kartę głupca, królową mieczy i karta cesarza w tle. Dobra. Teraźniejszość, czyli sierpień, siódemka monet, <clears throat> siódemka monet, siódemka monet, dwójka buław, dwójka mieczy. Powiem Wam, że bardzo decyzyjny będziecie mieli na pewno miesiąc. Ósemka buław w tle. Okej, dobra. To już wszystko jasne.
I jeszcze najbliższa przyszłość. As kielichów, as buław, dziewiątka buław, tło wisielec. No to by się nawet zgadzało, patrząc na tą waszą dziewiątkę buław tutaj, że mamy tutaj tego wisielca. Yy, I rada dla was, kochane wagi. Rada dla wagi. No ciekawe jest to czytanie, to na pewno. Dziesiątka mieczy. No adekwatna myślę, że rada, patrząc na energię wisielca i dziewiątki buław w, w najbliższej przyszłości. Dobra, moi kochani, zaczynamy wasze czytanie. Zaczynajmy sobie oczywiście, tak jak już obiecałem i tak jak robimy to zawsze dla oglądających mnie co miesiąc, czyli chronologicznie od przeszłości. A tutaj dwójka kielichów, karta głupca, królowa mieczy i karta cesarza. Powiem wam tak. Jeśli chodzi o niedawną przeszłość, albo e, próbowałyście zacząć jakąś relację nową, albo też wpuszczałyście kogoś z przeszłości znowu, dając kolejną szansę, bo mamy dwójkę kielichów, czyli kartę rozpoczęcia <clears throat> relacji, tak, tak, takie ciepłe uczucia poza dwo, pomiędzy dwojgiem ludzi. E, tutaj te kielichy, no ogólnie romantyczne energie, no umówmy się. Tu jest takie rozpoczynanie czegoś od nowa i albo możliwości są dwie, albo to jest ktoś nowy, albo to jest ktoś stary, kto wraca. Tym bardziej, że obok mamy kartę głupca, czyli nowego początku i też może mówić znowu, to są energie potwierdzające, że, że coś się tutaj zaczyna dziać, tak, że tutaj to uczucie pomiędzy dwojgiem ludzi rozkwita, tak, że tutaj postanawiamy z kimś iść w tą nową drogę, że tutaj mamy odwagę, energię ku temu, żeby coś się tu wydarzyło. No ale tak jak mówię, może być to zarówno nowa osoba, może być to osoba wracająca i tu też będzie wtedy nowy początek z tą osobą. Wasza energia, bo energia Królowej Mieczy jest jako ostatnia karta, ale ona też może mówić, że po, jeśli chodzi o przeszłość, pomimo, pomimo jakichś um, romantycznych uniesień, chęci rozpoczęcia czegoś nowego, wy jednak pozostajecie w swojej energii, czyli energii bardzo dużej logiczności. Bardzo prawdopodobne, że wy w tym wszystkim wyczuwacie, wyczuwałyście, bo to przeszłość. E, chyba że czy, jeszcze mamy teraz lipiec, tak? E, Chyba że jeszcze w tym miesiącu będzie się coś w tym temacie działo, że będziecie tutaj wyczuwać i te rzeczy będą się tutaj działy. Pomimo tego, że w tym wszystkim możecie logicznie bardzo na to patrzeć i wtedy na przykład ta relacja może wypadać dużo e, bladziej, niż patrząc tylko na te ciepłe uczucia. W tle tego wszystkiego mamy kartę cesarza, więc e, możecie mieć albo do czynienia z baranem, bo to jest karta barana, e, ale bardziej e, te energie mówią o czyichś cechach charakteru. Bardzo prawdopodobne, że wy budujecie, budowałyście relacje z kimś, kto um, może jest lepiej od was sytuowany, bo karta cesarza mówi o tym, że ktoś tutaj bardzo dobrze sobie życiowo radzi, tak? Że tutaj jakiś tam majątek posiada, że tutaj e, jest też zaradny życiowo, wie jak pewne rzeczy osiągnąć. No niestety są też minusy tego cesarza, bo tutaj mogłoby się wydawać, że cesarz to oznacza tutaj, wiecie, tak męską, fajną energię, bardzo sielankową, bardzo taką, która się kobietom podoba, bo jest z jednej strony może być całkiem atrakcyjny, z drugiej tutaj dobrze sytuowany, ambitny i tak dalej, nie? No ale cesarz, tak jak i każda karta w tarocie, ma swoją ciemną stronę. No niestety, ale cesarz może mówić o osobie, która jest um, bardzo taka, że stawia na... Zawsze lubi postawić na swoim, że ciężko z nią zbudować kompromis, że ona nie zawsze na ten kompromis jest otwarta, że lubi tutaj dyrygować, że jednak jest nastawiona na przykład na to <clears throat> w relacjach, że on jako cesarz tak rozwija się tutaj, ma to swoje królestwo, tak, i nie wiem, zarabia pieniążki, a troszeczkę chciałby tą swoją partnerkę do domu zagonić i niech ona tam sobie <clears throat> robi, w cudzysłowiu, bo ja tak nie uważam, takie typowo kobiece rzeczy, tak, wiecie. E, tu cesarz zarabia pieniążki, on tam ambicjonalnie sobie swoje królestwo buduje, a kobieta e, robi takie rzeczy tradycyjnie, bo nie mówię, że w ogóle nie uważam, żeby to jakikolwiek um, sens miało, ale tradycyjnie kobiece rzeczy, tak? No, tak, no, energia cesarza. No, w związku z tym też ciężko też czasem z, w niektórych tematach, w których cesarz y, jest przekonany o swojej racji i też może mieć takie tradycyjne bardzo patrzenie na pewne rzeczy, ciężko się z tym cesarzem po prostu dyskutuje, tak? On ma jakieś tam swoje zdanie na dany temat i generalnie uważa, że to <clears throat> zdanie jest um, tym właściwym, nie? Więc generalnie może być taki problem, że, że czasem jak sobie ten pan coś ubzdura w głowie, to niestety, ale ciężko mu pewne rzeczy wyperswadować i przekonać go do pewnego kompromisu. Natomiast tak jak mówię, Wy możecie pewne, mogłyście, albo też możecie pewne cechy tutaj niepokojące was widzieć i pomimo jakichś romantycznych pierwszych uniesień i chęci faktycznie rozpoczęcia czegoś nowego albo ponownej szansy z kimś, kto już był w waszym życiu, no wy możecie widzieć pewne czerwone lampki i też w tej królowej e, mieczy od czasu do czasu tutaj jednak e, tak tą swoją szczerością to pokazywać, tak, co wy na ten temat myślicie, no bo królowa mieczy ma to do siebie, że jest asertywna, jest raczej spokojna, tak? Ale jak już zostanie wyprowadzona z równowagi, to wtedy mówi, co myśli, tak? Też asertywnie potrafi postawić sprawę jasno i powiedzieć to tak, to tak, ale to już niekoniecznie mi się podoba, nie? Także, że to nie jest tak, że tutaj bez własnego zdania i jest e, bierna ta kobieta. Dobra, przejdźmy sobie do teraźniejszości. Tutaj mamy siódemkę, siódemkę monet, dwójkę buław, dwójkę mieczy i ósemkę buław. Nie, nie, te energie takie, ja bym powiedział, że dyskusyjne są, bo, bo mamy tutaj co prawda budowanie hmm, jakiegoś tam swojego dobrostanu, też praca nad czymś, bo siódemka monet ma to do siebie, że mówi o tym, że mozolnie pracujemy nad realizacją swojego celu. Wcześniej nie musi być konkretnie związane z finansami, tak, chociaż tutaj mamy te pentakle. No ale tu na przykład budowanie związku też jest mozolną pracą, tak, bo też, też tutaj mamy swój cel, czyli nie wiem, chcemy, żeby ta relacja się rozwijała, no i też musimy pewne starania, pewne siły w to włożyć, pewne zaangażowanie i też pracować poniekąd dnie, z dnia na dzień, żeby na przykład budować wspólne kompromisy, żeby ta relacja ogólnie e, szła w odpowiednim kierunku, tak. Więc mm, widać, że tutaj wy tutaj macie swój cel i w tym sierpniu skrupulatnie nad czymś pracujecie. Ale mamy dwójkę buław, czyli stoimy na rozdrożu. Po drugie mamy tutaj dwójkę mieczy, czyli to są już dwie karty decyzyjne, z tym, że dwójka mieczy niestety ma to do siebie, to jest tak jakby podkreślone podwójnie, że będzie jakaś decyzja do podjęcia, że e, musimy tą decyzję podjąć, chociaż nam się nie do końca podoba, a nie do końca też nam się to podoba i nie do końca jesteśmy tu zdecydowani, bo nie mamy pełni informacji. E, więc, e, bo mamy tutaj zasłonięte oczy, tak, tutaj ta kobieta widać, że niezdecydowana, w tle tego wszystkiego jest księżyc, więc jest pewnego rodzaju tajemnica, bo księżyc symbolizuje tajemnicę i pewnego rodzaju iluzję. No i w tle tego wszystkiego mamy właśnie tą ósemkę buław, czyli bardzo prawdopodobne, że w miesiącu sierpniu W związku z jakimś waszym celem, czy z tą relacją, nad którą bardzo mocno będziecie pracować, czy też w związku z jakimś innym waszym życiowym projektem, będziecie mieli bardzo ważną decyzję do podjęcia. Na początku nie będziecie chciały tego robić i będziecie starały się to przeciągnąć w nieskończoność, żeby dowiedzieć się jak najwięcej. I w tle tego wszystkiego przychodzą informacje, na które będziecie czekać. Czyli na przykład, jeżeli, nie wiem, staracie, chcecie zmienić pracę i w tym momencie się doszkalacie, no i tutaj patrzycie na różne oferty pracy, jesteście na rozdrożu, tak, no i na razie nie chcecie podejmować tą decyzję, tej decyzji, bo chcecie na przykład, nie wiem, czekacie na lepsze oferty, albo chcecie się jak najwięcej dowiedzieć na temat jakiejś oferty, no to będziecie tutaj wyczekiwać, aż faktycznie te informacje do Was przyjdą, a one do Was przyjdą. Jeżeli natomiast mielibyśmy do czynienia z, ze sprawami związanymi na przykład z tą osobą, z którą zaczynacie jakąś relację wcześniej, <clears throat> to może macie do podjęcia jakąś ważną decyzję związaną z tą relacją, z budowaniem jej, czyli na przykład czy zamieszkać wspólnie z tą osobą, czy na przykład przeprowadzić się, bo bardzo prawdopodobne też, że może Was łączyć jakiś dystans, czy też zgodzić się na jakiś kolejny krok w związku z tym. No i na początku widać, że no, z jednej strony będziecie chciały faktycznie w tym kierunku iść, ale nie będziecie zdecydowane, bo będzie jakaś decyzja do podjęcia, co w tej sytuacji zrobić. I dopiero w momencie, w którym usłyszycie może albo dojdą do Was jakieś informacje, albo dowiecie się to, czego tutaj, na co tutaj czekałyście, na, na jakie wiadomości. Może też to nawet symbolizować na przykład rozmowę z partnerem, tak? Że Wy tutaj macie pewne wątpliwości, co tutaj zrobić i potrzebujecie dopytać o kilka ważnych rzeczy i w związku z tym dopiero kiedy się dowiecie na przykład, jakby to miało wyglądać, jak partner sobie to wyobraża, gdzieś może w końcu znajdziecie też, bo może tutaj też wasza niechęć do podjęcia decyzji wynikać z tego, że będziecie miały poczucie na przykład, że partner nie jest gotowy na kompromis. Dopiero kiedy usłyszycie, że tak i tak by można było to rozwiązać i będziecie przekonane o tym, że to jest dla was dobre, dla was korzystne, no to wtedy się zdecydujecie na podjęcie jakichś konkretnych tutaj kroków. No chyba że dowiecie się wprost, że e, partner się nie godzi, tak, że nie jest gotowy na kompromis, no to to też jest podjęcie decyzji, bo jest zerwanie relacji, tak, a może wcześniej nie byłyście przekonane w związku z tym, że pewne rzeczy myślałyście, że będą do dogadania, tak? W związku z tym widać, że w tym miesiącu będziecie bardzo dużo rozważały, będziecie, będziecie potrzebowały podjąć jakąś decyzję, natomiast będziecie czekały na to, żeby się dowiedzieć więcej, zanim cokolwiek tutaj w tym temacie zrobicie. Zanim zrobicie cokolwiek w temacie właśnie tego rozdroża, w którym będziecie musiały no, albo w jedną, albo w drugą stronę tutaj się ruszyć. Jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, bardzo dziwne energie, bardzo dziwne.
Bo mamy tutaj dwa, dwa asy, aż. Mamy asa kielichów, mamy asa buław, a obok mamy tą dziewiątkę buław, no i wisielca w tle. Powiedziałbym, że tak. Jeżeli w, z tą osobą w sierpniu Wam nie wyjdzie, to bardzo prawdopodobne, że pojawi się ktoś nowy. Natomiast jeżeli z tą osobą Wam wyjdzie, to pojawi się między Wami jeszcze większe połączenie emocjonalne i jeszcze większe pożądanie, bo as kielichów mówi właśnie o zauroczeniu, natomiast as buław mówi, <clears throat> przepraszam, o pożądaniu, tak. O takiej, to jest typowo karta romansowa. Natomiast jeżeli wcześniej zerwiecie tą relację, bardzo prawdopodobne, że taki potencjalny kochanek w waszym życiu się pojawi od września i później. Natomiast ja widzę w was jakiś brak jakiegoś przekonania co do e, tej osoby, tak? E, bo mamy tutaj kartę dziewiątki, e, dziewiątki buław. Czyli to jest taka energia. Stoję na boku, patrzę, zastanawiam się, gdzieś jakbyście znowu były nieprzekonane, tak jakby to była troszeczkę kontynuacja mm, takiej energii, że nie do końca wiem, co w tym swoim życiu zrobić, tak, potrzebuję więcej informacji. No już zresztą wagi to nie jest taki znak, wiecie, ym, hop siup i, i lecę dalej, nie? Tylko to jest taki raczej rozważny znak, trygon w końcu powietrza, tak, razem, razem z bliźniętami, z wodnikiem, gdzie troszeczkę taki znak zodiaku myśliciel, może nie aż tak jak wodnik, no ale jednak, tak, więc um, widać, że wy będziecie miały bardzo dużo wątpliwości co do e, pewnych decyzji w waszym życiu, co do pewnych osób, które będą się pojawiały. W tle tego wszystkiego jest jeszcze wisielec, czyli widać, że jest pewnego rodzaju tutaj blokada, jest, e, z jednej strony są jakieś okazje, tak, z drugiej natomiast powiedziałbym, że jest chęć spowolnienia, myślę, że po waszej stronie, zastanowienia się nad tym wszystkim, co się wokół was dzieje. Najpierw, <clears throat> najpierw zebranie więcej informacji, zastanowienie się, jakieś tutaj decyzje, wnioski, a później dopiero ruszenie do przodu. Jeżeli natomiast nie byłoby to związane z kwestiami prywatnymi, emocjonalnymi, bardzo prawdopodobne, że w waszym życiu od września i dalej tutaj będzie, pojawi się jakaś możliwość jakiegoś rozwoju, tak? Bo As buław mówi oprócz tematów romansowych o tym, że jest jakieś działanie, jest jakaś szansa na coś nowego, na nowe działanie i może to działanie tutaj w perspektywie w Asie Kielichów Was bardzo uszczęśliwić, bo to jest po prostu szansa na samorealizację, tak? Czyli na przykład, nie wiem, e, jakieś nowe zajęcie, które mogłoby Wam tutaj dać faktycznie pewnego rodzaju tutaj zaspokojenie, tak?
Źle to brzmi, zajęcie dające zaspokojenie, raczej spełnienie, tak, które mogłoby Wam dać potencjalnie spełnienie, ale widać, że w Was jest jakiś brak przekonania, jakaś taka um, bardzo dużo takiej rezerwy um, zaufania co do tej, tej propozycji. Tak jakbyście nie do końca były przekonane albo nie ufały temu, że faktycznie czasem jest coś w naszym życiu takiego, że aż za fajnie wygląda, nie? I zaczynamy nabierać podejrzeń. Skoro to jest takie super, to dlaczego nikt z tego inny nie skorzystał? No to troszeczkę jesteście właśnie w takiej energii i widać, że wy tutaj będziecie się nad tym, nad tą propozycją, nad tą możliwością bardzo mocno zastanawiać. Będziecie na początku starały się popatrzeć, obejrzeć tą propozycję ze wszystkich możliwych stron i mm, wstrzymywać się z podjęciem decyzji. Myślę, że do momentu, w którym, do którego będziecie mogły to robić, bo jeżeli zobaczycie na przykład, że ktoś inny jest też zainteresowany, to możecie troszeczkę zmienić patrzenie na tą sytuację i będziecie chciały wtedy to wziąć, ale wiecie, do momentu, w którym nie zobaczycie innych chętnych, to będziecie tacy raczej sceptyczni co do tego, czy faktycznie z tej szansy tu skorzystać. Natomiast tak jak mówię, jeśli chodzi o sprawy prywatne, widać w Was taką jakąś bardzo dużą wstrzemięźliwość co do, co do czy to romantycznych uniesień z partnerem, czy <laughs> może być też tak, że jeżeli tutaj partner w jakiś sposób zdecydujecie się jakby na tą relację i partner tutaj będzie e, troszeczkę tak starał się u Was e, wzbudzić, e, zyskać trochę punktów, to możecie zacząć być takie troszeczkę mm, podejrzliwe, mówiąc wprost, tak? Będziecie tutaj starały się zastanowić, zrozumieć, dlaczego nagle troszeczkę tak się zmienił w stosunku do Was, tak? Dlaczego tutaj jest taka energia mm, inna niż zazwyczaj, nie? Dlaczego tutaj zaczął się bardziej starać? Natomiast jeżeli, tak jak mówię, pojawi się ktoś nowy, to Wy po prostu <clears throat> z jednej strony troszeczkę ulegniecie temu urokowi, ale nie będziecie tutaj, myślę, że z tą osobą, z tą relacją wiązać zbyt wielkich nadziei, no bo będziecie starały się znaleźć, tak jak mówiąc tak potocznie, haczyk w tym wszystkim, tak? Dlaczego ta osoba właściwie tutaj się pojawiła? Dlaczego tak z takim zaangażowaniem tu chce mnie poznać? Pewnie coś jest, co, czego nie wiem, a co powinnam wiedzieć. W takiej energii możecie tutaj być w, już na jesieni. Jeśli chodzi natomiast o radę, mamy tutaj dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy jest energią zamartwienia się. Troszeczkę takiego przygniecenia własnymi myślami. Więc jeśli chodzi o radę, przestań się martwić. Przestań się nakręcać na to, że coś pójdzie nie po twojej myśli, że coś tutaj się nie uda, że cokolwiek nie zrobisz, będzie źle. Bo to jest właśnie taka energia w dziesiątce mieczy, że mamy takie poczucie, że no, co nie zrobię, to i tak mi wyjdzie na niekorzyść, tak? Że na koniec i tak wyląduję z tymi wszystkimi dziesięcioma mieczami w plecach i będę tutaj na przegranej pozycji, tak? Że co nie zrobię, wyjdzie mi na niekorzyść. Nie, moi kochani. Trzeba zacząć myśleć pozytywnie, Mamy teraz lato, więc to jest taki czas, w którym możemy, mamy więcej energii do pewnych zmian w swoim życiu i trzeba to po prostu wykorzystać. Bo ja widzę, że akurat w waszym czytaniu tutaj są wątpliwości, tak już w przeszłości, gdzie tutaj jest, nie ufamy do końca temu wszystkiemu, co się dzieje. Tutaj jest decyzyjność też bez przekonania, co tutaj zrobić i takie przekonanie, że co nie zrobię, to może wyjść mi na niekorzyść. Tutaj jest znowu takiego, taka powiedziałbym, że bardzo duża ostrożność, oglądnięcie tej całej sytuacji ze wszystkich możliwych perspektyw, co nie jest, co nie jest złe. Natomiast przekonanie, że co nie zrobię, wyjdzie dla mnie no na niekorzyść, wyjdzie dla mnie tak, że znowu będę tutaj niezadowolona, no to to nie jest dobre przekonanie, bo właśnie tutaj jeśli chodzi o tą radę, chodzi tutaj o to, żeby właśnie wyjść z takiego przekonania, że co nie zrobię, będzie dla mnie to niekorzystne, tak? Obróci się na moją niekorzyść. Znowu będę niezadowolony i znowu tutaj e, będę się musiał zastanawiać, jak z tej sytuacji wyjść z jak najmniejszymi stratami. No bo widać w tym wszystkim, że jest takie, takie przekonanie, że, że jednak w tym wszystkim nie ma tego szczęścia, tak? Że, że tutaj podjęcie jakiejkolwiek decyzji przyniesie mi raczej rozczarowanie niż faktycznie coś pozytywnego. Trzeba jako radę tutaj widzę, żeby z takiego przekonania po prostu wyjść. Okej. Dobrze. Moje kochane wagi, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.